Posłuchajcie tego, żebyście nie myśleli, kurwa, że wy tylko tak macie, kurwa, ja mam też, kurwa, zjazdy w dół jak skurwysyn. Jeszcze, kurwa, z tymi jebanymi w dupę zaburzeniami afektywne dwubiegunowe, to z haju, kurwa, zjeżdżasz w low. I dzisiaj, kurwa, taki mam zjazd, kurwa, od rana, nie poddaję się, idę zaraz, kurwa, trening robię, bo wiem, że to mi pomoże. Ale normalnie takie myśli się wkradają chujowe, no pff, naprawdę, kurwa, nic się nie chce. Nic się nie chce i człowiek zaczyna, kurwa, zaczyna te wszystkie jazdy w głowie. Ja pierdolę, te, przerabiać te bankructwa, to, że znów się straciło. Znów tak naprawdę to, kurwa, takie wspinanie od zera, a te kurwy wszystkie dookoła i, i, i jest jazda w głowie. No, ciężki temat, kurwa, bo to du- dużo energii się traci. Zamiast myśleć o innych tematach, to mózg cały czas pracuje i odbija tą piłeczkę. No przejebane, kurwa. Przejebane i nie jest łatwo to kontrolować. Wiemy, jak te mechanizmy działają, ale jednak wchodzimy w to. Wchodzimy i... No ale wiecie, no nie wiem, nie siedzę w głowach innych osób. Nie chcę mówić, że ten z zaburzeniami ma trudniej, ten bez ma łatwiej. Ci niezdiagnozowani to często też zaburzeni, tylko po prostu nie zostali zdiagnozowani i tak dalej, i tak dalej. Więc no, mówiąc krótko, życie łatwe nie jest, ale no idzie to wszystko jakoś poukładać. No trzeba umieć. Dużo też daje, ja, ja ciężki tryb życia prowadzę, tak? Bo gdybym miał rodzinę, jakieś osoby obok siebie, to też często jest łatwiej, ale i też trudniej czasami, bo cię wkurwiają, <laughs> więc, więc na dwoje babka wróżyła. No. Jest jak jest. Chcę wam tylko powiedzieć, że kurwa jazdy mają wszyscy. Nawet taki gość, kurwa, uśmiechnięty w socialach jak ja. Widzicie, nagrywam to <laughs> rolkę i się uśmiecham, ja nie wiem. Może powinienem cały czas lecieć streaming online, kurwa, bo bym nie miał tych zjazdów, kurwa. Ale zjazdy też mam naprawdę, uwierzcie mi, to takie kurwa grube. No.